Siema, ja jestem JJayZhi, a to jest kolejny odcinek z serii Zwiedzajmy serwery. W tym odcinku jesteśmy na serwerze, który nie wiem, jak się nazywa. Dobra, o, oto jest admin. Kacper. No. Nie wiem, czy serwer jest nowy, czy stary, ale gram dzisiaj dopiero na nim. Wcześniej na nim nie grałem. W ogóle. No. Trochę już go zwiedziłam. Trochę. W piekle byłam. I w ogóle to większość rzeczy zdobyłam sama. Oczywiście diament się nie liczy, bo on mi dał. Ale to chwila. O czym ja mówiłam? I coś mówiłam, ale zapomniałam, bo mnie tu wyprowadzono z tropu w domu i nie wiem teraz, o co chodzi. O, mój domek wcześniej już wybudowany. No, jak już mówiłam. Większość tych rzeczy sama zrobiłam, zdobyłam, poza diamentem, bo diament dostałam od admina. I zbroję też dostałam od admina. Żeby pokazać, że to ja, to ja. Aha, gdzie to jest to? O, to ja. Co to? Bardzo fajny serwer i w ogóle. Admin ma 9 lat, z tego co widzę, ale mniejsza o to.
<clears throat> No. No, teraz będzie mnie dopytywał, kurczę. No i tak, oczywiście. Teraz nie wiem, o czym mam mówić, bo cały czas ktoś mi coś przerywa. I w ogóle. Ale dobra. Otóż serwer jest bardzo fajny. Fajny teren. Bardzo fajna mapa taka. Powiedzmy, miejscami są takie góry takie nie za ostre. No i miejscami, jak już mówiłam, są takie góry takie, pokażę za chwilę, a miejscami jest tak płasko. Właśnie, muszę jeszcze iść szukać owcy, bo jak widzicie znalazłam tylko dwie i tylko mam dwie wełny. A żeby zrobić sobie łóżko, potrzebuję jeszcze jednej. Łóżko będę mieć, tak myślę, gdzie? Tu. Tu pod okienkiem. Pod jednym i drugim okienkiem. Ale chyba już się ciemno robi. No. I jak się trafi na taką płaską, jak ja mam na przykład domek, no to też można zrobić, nie? No. I w ogóle. Teraz trochę wam pokażę, jak wygląda na tym serwie. Szpan, drewniany miecz. <laughs> Dobra. Jak tu na tym serwie wygląda, to wam pokażę. Na przykład jak się pierwszy raz ktoś loguje, to tam koło tego domku z niebieskim dachem się spamuje. Tu jest taka moja dróżka, sama ją zrobiłam. Nie tu. Nie tu w zasadzie, tu, tu. Tu, do góry. Ale mniejsza o to. Patrzcie, jak, o, jak fajnie. Tego tu nie było przed chwilą. Tutaj macie, proszę bardzo, zasady.
Zasady. Nie będę ich teraz czytać, bo każdy może sobie sam przeczytać. To jest takie fajne. <laughs> Dobra. Pokażę wam, gdzie się mniej więcej, bo nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś, znaczy się, oczywiście nie stanę dokładnie w tym samym miejscu, gdzie jak się spawnujecie, ale tutaj zazwyczaj się spawnujecie. Więc tak to wygląda. Tu macie WC-ta. Chwila. Macie WC-ta, pokażę wam WC-ta. WC Picker. Nie będę teraz z niego korzystać, no bo nie na filmiku, no co wy. Aha, a tutaj to właściwie nie wiem, co to jest. Chyba domek admina. Nie wiem. W każdym razie nie będę tu wchodzić, żeby nie naruszać prywatności i w ogóle. Także tak wygląda serwer. Bardzo mi się podoba i jakbyście chcieli dane, aby na niego wejść, to piszcie w komentarzach.